Proszę uprzejmie, zapraszamy. I na 3, 4 może. 3, 4.
Błogosławieństwem każdemu, kogo ten pomnik natchnie dla służby naszej ojczyzny, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. A błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech spocznie na nas tutaj obecnych. Amen.
Zawsze po uroczystej mszy tam się spotykają mieszkańcy Kartuz i nie tylko. Mamy tu niedaleko obelisk z okazji 500-lecia Kartuz 1882. Mamy, i teraz kończę, mamy ulicę Hallera na pamiątkę, żeby Haller tutaj z marszałkiem Piłsudskim mogli sobie wieczorami pogadać. Dziękuję bardzo, ale nie, to muszę określone zasady, które przez całe życie się trzymał. Nigdy nie zmieniał ich na potrzeby chwili i nie oszukiwał społeczeństwa i samego siebie. Był zawsze wierny swojemu kodeksowi. Wiedział, że ma do spełnienia określoną misję i bardzo denerwował się, gdy ktoś...
Powstawały struktury kaszubsko-pomorskie Piłsudczyków w Kartuzach. No i jest finał. Dzisiaj mieliśmy po drodze, jak pan Kazimierz wspomniał, nazwanie parku, mieliśmy kamień węgielny, okręg otrzymał sztandar, więc dzisiaj jest naprawdę dla nas wielki dzień. Dla nas tutaj wszystkich Piłsudczyków, mam nadzieję też mieszkańców. Ja, proszę Państwa, chciałbym odnieść się również do dzisiejszej daty, bo jest ona nieprzypadkowa. Otóż dzisiaj mamy 5 października, ale 8 października dokładnie został wydany rozkaz do powstania 66. Kaszubskiego Pułku Piechoty imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Pułk jako jedna z niewielu jednostek otrzymał tą nazwę i to Kaszubi udali się z delegacją do marszałka z prośbą o nadanie tej nazwy pułkowi. To było ogromne wyróżnienie i bardzo mocno podkreślamy, jak ktoś tutaj czasami pyta, co miał wspólnego Piłsudski z Kaszubami, to jest chyba zasadnicza odpowiedź. To, że mówimy w języku polskim dzisiaj i w kaszubskim, to też jest jego zasługa, a nie po rosyjsku przykładowo. Dalej idąc, proszę Państwa, rozkaz ten do tworzenia pułku otrzymał ówczesny porucznik porucznik Leon Kowalski, późniejszy major. Także pułk ostatecznie oddał daninę krwi w wojnie polsko-bolszewickiej. Proszę Państwa, pytanie, dlaczego czcimy marszałka? Bo oczywiście nie zamykamy tego, że parafrazując poetę, Piłsudski wielkim patriotą był. To wiemy.
Ja myślę, że cenimy go za wiele rzeczy, ale przede wszystkim bazując na datach, za 1918 rok, finał tego procesu, w którym uczestniczyło wielu, ale on był przywódcą. On był i politykiem, i wodzem, i strategiem, i praktykiem. Tego wielu z nich, tych ojców niepodległości, którzy mieli te swoje oczywiście ogromne zalety, ale myślę, że ten komplet gromadził w sobie Józef Piłsudski, dlatego objął ster przywództwa państwa. Szanują pamięć o żołnierzach wyklętych, niezłomnych. To chcę z całą mocą powiedzieć, że zawsze czciliśmy i będziemy czcili pamięć o żołnierzach wyklętych i niezłomnych. A dlaczego o tym mówię, proszę Państwa? Bo to byli w prostej linii kontynuatorzy Wojska Polskiego, jedyne prawowite Wojsko Polskie po 1944 roku. Nie przebierańcy, nie ci, którzy pod symbolami narodowymi kryli się, a byli zbrodniarzami i kolaborantami. Nie mówimy o żołnierzach zwykłych, prostych, pierwszej Armii, drugiej Wojska Polskiego, tylko o ich mocodawcach. To żołnierze wyklęci kontynuowali w prostej linii drugą Rzeczpospolitą, której symbolem był Józef Piłsudski. I im się należy zawsze cześć i chwała, mimo że wiemy, że wśród ludzi, bo nie ma ludzi świętych, Józef Piłsudski też nie był święty. Był człowiekiem z krwi i kości, żołnierzem. Święty był Jan Paweł II, który z wielką estymą odnosił się do jego postaci zawsze. Proszę Państwa, cieszy to, że dzisiaj chociażby jednostki Brygady Obrony Terytorialnej mają nadawane imiona żołnierzy wyklętych, że przywróciliśmy tą pamięć. My będziemy to kontynuowali oczywiście. Mówię to jako wnuk żołnierza wyklętego, kaprala Władysława Poddubnego Wieczorka Sokoła, żołnierza Armii Krajowej i Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość. Mówię to na terenie powiatu, na terenie którego mieszka w gminie Sierakowice stryjeczny wnuk ostatniego żołnierza wyklętego, który, proszę Państwa, na służbie pozostał z bronią ukrywany przez około 300 osób w 1982 roku. Jak był już Jan Paweł II, jak był stan wojenny, to był podporucznik awansowany niedawno Antoni Dołęga, pseudonim Znicz, a tym wnukiem jest Ronald Wereluk. Mówię to na miejscu, na terenie którym działała 5. Wileńska Brygada Armii Krajowej z legendarnym Zygmuntem Szendzielarzem, pseudonim Łupaszka, i tak wybitnymi żołnierzami jak podporucznik Danuta Siedzikówna Inka, czy Zdzisław Badocha chociażby, tak? Czy Żelazny. Tak, pseudonim, tak, Zdzisław Badocha, pseudonim Żelazny, którego bieg organizujemy od kilku lat w Kiełpinie. Niech żyje Pomorze! Niech żyje Polska! Proszę Państwa, nastąpi teraz odczytanie uchwał Zarządu Krajowego.